Nikola Tesla, jeden z największych wizjonerów w historii, twierdził, że nie wymyślał swoich idei, lecz odbierał je jak sygnały z innego wymiaru. Pisał: Mój mózg to tylko odbiornik. We wszechświecie jest rdzeń, z którego czerpiemy wiedzę, siłę i inspirację. Ja nie przeniknąłem tajemnic tego rdzenia, ale wiem, że istnieje. Gdy zaproponował bezprzewodowe przesyłanie energii, świat uznał to za szaleństwo. On twierdził, że przestrzeń jest wypełniona energią. Wystarczy dostroić się do jej częstotliwości. Czy Tesla kontaktował się z Matrixem? Czy był hakerem rzeczywistości, który wyprzedził swoje czasy? A może ty też kiedyś poczułeś, że odpowiedzi są bliżej, niż myślisz, tylko trzeba nauczyć się je odbierać.